Jestem przeszczęśliwa. Słuchajcie, no mamy śniadanie, mamy owoce, mamy tutaj tosta, mamy nawet kawę, no i mamy panią Marię Braun, <laughs> która o tych wszystkich pięknych rzeczach nam opowie. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Bezpieczne zabawki dla dzieci, drewniane zabawki, one właśnie dzisiaj będą odgrywały główną rolę. No, jesteśmy przeszczęśliwi, że możemy o takich pięknych przedmiotach rozmawiać. Pięknych przedmiotach, od tego chyba trzeba zacząć, bo to jest pieczołowicie pięknie wykonane.
W pięknych przedmiotach, pięknych zabawkach edukacyjnych, mądrych, takich zabawkach, które na pewno czegoś nauczą nasze dzieci. Ma pan ochotę na kawę?
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Proszę bardzo. Czy herbatę?
Nie, kawka, ale czarna, dobrze?
Kawka, kawka, proszę bardzo. Dobrze, tutaj.
Mi w tym momencie przypominają się moje zabawy z dzieciństwa, jak też właśnie o...
Tutaj, proszę bardzo. O, z cukrem?
Może być.
Tak?
Mhm.
Dobrze. Dwie kostki czy jedna?
Jedna.
Jedna wystarczy, dobrze. Proszę bardzo, tu ma pan mieszadełko.
Serdecznie dziękuję. Ja sobie pomieszam.
To Olek teraz napij się kawy, a ja w takim razie, <laughs> pani Mario, jaką rolę odgrywają zabawki w życiu dziecka? Bo to, że dzieci lubią się bawić, ale teraz jakoś chyba jest coś jakoś tak inaczej, bo dzieciaki mają komputery, dzieciaki mają jakieś tam inne rzeczy i chyba, wydaje mi się, niechętnie, bądź też chętnie wracają do takich zabawek, czy jak to wygląda?
Starsze dzieci mają komputery, a młodsze dzieci jednak bawią się zabawkami.
Mhm. Mhm.
Dzieci poprzez zabawę poznają świat. Tak jak tutaj poznają prawdziwy świat. Widzą, że rodzice robią prawdziwe śniadanie, a one bawią się w robienie śniadania, w jedzenie owoców. No i w ten sposób wiedzą, co zdrowe, co niezdrowe, jak przekroić. Uczą się krojenia, tak? Tutaj na przykład mamy gruszkę, którą możemy przekroić. Dziecko w ten sposób uczy się, bo wiadomo, prawdziwego noża byśmy nie dali dziecku.
Mhm.
Każda zabawka może być edukacyjna, tylko trzeba znaleźć sposób, w jaki możemy się nią bawić, w mądry sposób, w taki, który dziecko czegoś nauczy.
Z tego, co pani mówiła, to fenomenalnie uspokaja i uczy cierpliwości dzieci, prawda?
Zgadza się. Moja córka, która 3 minuty usiedzieć nie mogła swojego czasu i skupić się na jednej zabawie, kroiła takie owoce. 1,5 godziny mieliśmy dziecko generalnie zajęte i świata poza tymi warzywami nie widziała.
Pani Mario, nie ukryję tego pani, patrząc na te no, śliczne skądinąd zabawki, ma pani błysk w oczach. Zapewne jest tak, że łączy pani pracę, biznes z własną pasją.
Zgadza się.
No więc wypada zadać pytanie, czym pani bawiła się w latach młodzieńczych?
Ja miałam klocki drewniane, oczywiście, ale mój tata do dziś chwali się, że sprowadził z NRD konstruktora. I to były takie deszczułki z dziurkami i śrubki i budowało się z tego różne budowle. Dzisiaj też mamy takie produkty w naszej ofercie, właśnie konstruktory drewniane.
Ale właśnie, kiedyś były zabawki drewniane, teraz też są, ale czym one się różnią? Bo pewnie jest coś, co je od siebie różni i co powoduje, że te zabawki jakoś ewoluują, zmieniają się.
Ja myślę, że one się różnią designem, tak? Wyglądem. One są bardziej estetyczne, są pięknie wyszlifowane, są nowoczesne. To już nie jest tak, że takie zabawki tworzone są, takie markowe zabawki tworzone są gdzieś przez kogoś we własnym jakimś tam małym zakładzie, tylko to są całe fabryki, które pracują nad wyglądem, nad estetyką, nad kolorem. Proszę zobaczyć, jaki to jest soczysty kolor. Nad tym, żeby to było bezpieczne, żeby było zrobione w sposób ekologiczny i w przyzwoitych warunkach również pracy dla pracowników. O to również się dba.
No więc dobrze, teraz spójrzmy na sprawę oczami rodzica. Jakimi kryteriami powinien kierować się, aby wybrać dobrą zabawkę? Dobrą w pełnym tego słowa znaczeniu, to znaczy dużo dającą dzieciakowi i jednocześnie bezpieczną.
Mhm. Ja myślę, że przede wszystkim trzeba wybierać zabawki, które mają certyfikaty.
A cóż to za certyfikaty? Jak możemy ich szukać na produkcie?
Certyfikat CE to jest certyfikat, który nadaje sobie sam producent i potwierdza tym samym zgodność z normami europejskimi.
Mhm.
No i teraz
Zabrzmiało to dosyć groźnie, skoro sam producent nadaje sobie ten certyfikat.
tak, dokładnie tak, ale no oczywiście są jednostki kontrolujące, które mogą to sprawdzić. Więc CE to jest w ogóle podstawa. Bez CE produkt w ogóle nie powinien być na rynku, tak? Natomiast bardziej markowe produkty mają różne dodatkowe certyfikaty, jak na przykład certyfikat TÜV, to są certyfikaty bezpieczeństwa i testy bezpieczeństwa, na przykład takie same, jak się dla fotelików samochodowych robi. Dodatkowo na przykład jest taki magazyn Ecotest w Niemczech, który przeprowadza testy ekologiczności. I jeżeli produkt ma certyfikat Ecotest, na przykład zabawki Herosa mają takie certyfikaty, no to znaczy, że jest na pewno ekologiczny. Na przykład te produkty, które tutaj mamy, warzywa są produkowane z drewna kauczukowego, jeżeli chodzi o ekologię. I opowiem może ciekawostkę, na czym polega ta ekologiczność.
Bardzo prosimy.
Drzewa kauczukowe są to drzewa hodowane specjalnie na plantacjach. I one są hodowane dla produkowania kauczuku. Zbiera się ten sok z tych drzew mniej więcej tak jak żywice z polskich drzew. I po mniej więcej 25 latach takie drzewo przestaje mieć te właściwości lateksujące. Wówczas się je ścina i z tego się robi zabawki.
Czyli tak naprawdę jesteśmy z ekologią za pan brat, bo nie musimy przejmować się z tym, że na wykonanie tych zabawek trzeba ściąć drzewa, które rosną u nas w parku.
Zdecydowanie.
Jakby się mogło niektórym wydawać, że te drzewa u nas z lasu potem Z nich tworzą się te zabawki.
Tym się nie musimy martwić, bo kolejne potem drzewa są sadzone specjalnie znowu, żeby znowu dawały kauczuk, a potem żeby je ściąć.
Mhm. Ale ja chciałam jeszcze o jedną rzecz zapytać, bo mówimy tutaj o tym, że jest to ekologiczne, jest to pięknie wykonane. A co z ceną? Bo nie oszukujmy się, dla wielu rodziców ważna jest też cena, ale czy to powinien być taki najważniejszy wyznacznik?
Znaczy ja przede wszystkim staram się tłumaczyć wszystkim, że drewniane zabawki niekoniecznie są drogie. Drewniane zabawki musimy porównywać do innych markowych zabawek niedrewnianych, a nie do zabawek no, jakichś takich zupełnie tanich, garażowej produkcji i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tak? Bo utarł się taki stereotyp w Polsce, że zabawka drewniana powinna być bardzo tania, tak się klienci spodziewają. Tymczasem ta zabawka ma bardzo podobną cenę, czasami niższą, czasami wyższą, jak markowa zabawka niedrewniana.
Mhm.
Także to nie jest tak, że zabawki drewniane są koniecznie drogie.
A czy można powiedzieć, że w naszym pięknym polskim kraju jest już zjawisko mody na drewniane zabawki? Bo do nikogo innego jak właśnie do pani możemy zwrócić się z tym pytaniem.
Ja powiem tak, jak 3 lata temu zakładałam drewniaczka, była zdecydowanie mniejsza moda. Za to w momencie, kiedy drewniaczek powstał, natychmiast był wielki, wielki zachwyt, bo o jak fajnie, że wreszcie zabawki drewniane można kupić na polskim rynku. W tej chwili mamy coraz więcej klientów, którzy w ogóle wybierają zabawki tylko i wyłącznie drewniane dla swoich dzieci. Mówią całej rodzinie, że mają kupować tylko drewniane zabawki. I widzę, że ta moda zdecydowanie idzie z zachodu, bo mamy na przykład takich klientów, którzy mówią, mam siostrę w Niemczech i tam mogę przywieźć tylko drewnianą zabawkę. Nie wypada przyjechać z inną zabawką niż drewnianą.
Czyli taka dobra, mądra moda, prawda?
I mam nadzieję, że wkrótce też tak będzie, że będzie można tylko z drewnianą zabawką przyjść do kogoś i dać prezent.
Bo inne zabawki będą pase lub jak kto woli obciachem.
Dokładnie tak, <laughs> dokładnie tak.
Wspomniała Pani o swojej firmie, to ja od razu przypomnę i powiem wszystkim www.drewniaczek.eu. To jest strona internetowa, na której możecie znaleźć te jeszcze inne oczywiście zabawki. A proszę powiedzieć, bo to, że już wiemy, że pani córeczka doskonale potrafi zająć się tymi zabawkami, a jakie są reakcje innych dzieciaków, które dostają, które widzą takie zabawki?
Najlepiej byłoby, gdyby pani przedstawiła reakcję pierwszego kontaktu z drewnianą zabawką.
Czy jest wielki, wielki błysk w oku?
Powiedziałam, że przypuszczalnie jest dokładnie tak samo jak z każdą inną zabawką, tak? No bo dziecko jest zachwycone zawsze. Potem już do rodzica należy, żeby pokazało temu dziecku, jak się tą zabawką bawić. Bo zabawki drewniane najczęściej nie wydają żadnych odgłosów, to trzeba być tego świadomym, prawda? Natomiast istnieje nieograniczona ilość odgłosów, które możemy my wydać za tą zabawkę.
Rewelacyjnie rozwija wyobraźnię.
Dokładnie tak, czyli samochód nie musi mieć standardowego dźwięku klaksonu, możemy mu za każdym razem nadać inny dźwięk.
Bardzo serdecznie zapraszamy panią na nasz dyżur telefoniczny. Tam słuchacze będą mogli zadać pani, no, mam nadzieję, wszystkie możliwe pytania dotyczące fajnych, ekologicznych, drewnianych zabawek.
Chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Zapraszam.
A my spotkamy się po godzinie 10.
Tak, spotkamy się po godzinie 10. Numer telefonu do pani Marii 32 608 99 33. Zapamiętajcie ten numer, dzwońcie, a ja potem podpytam pani Mario, o co pytali nasi widzowie.
<laughs> Dobrze. Do zobaczenia.